Bulwary Park to najwyższe wieżowce na Podkarpaciu. Wraz z iglicami mają ponad 75 metrów. Powstały w południowej części miasta, tuż obok bulwarów nad Wisłokiem, będących doskonałym miejscem wypoczynku. Nowy zespół mieszkaniowy tworzą dwa budynki po 18 kondygnacji każdy. Dynamiki nadają im charakterystyczne balkony i tarasy. Bulwary Park oprócz nietuzinkowej architektury wyróżnia położenie, które umożliwia bardzo dobrą komunikację ze wszystkimi częściami miasta. Z wyższych kondygnacji rozpościera się panorama na Rzeszów, zieleń i rzekę Wisłok. Przy budowie obiektu wykorzystano wysokiej klasy materiały budowlane, m.in. trójszybowe okna dające bardzo dobre wyciszenie mieszkań. Obiekty, za które odpowiada deweloper Apklan, są doceniane w konkursach, m.in. o kryształową cegłę. W wieżowcach znajduje się łącznie 330 mieszkań o zróżnicowanym układzie i metrażu od 25 do 120 m2. Budynki wyposażone są w oświetlenie LED na elewacjach, klatkach schodowych i w garażach. Dopełnieniem zespołu będzie zielony dach z ekstensywną roślinnością, zrealizowany na garażach między budynkami.